Jeśli chcesz przyjechać do Polski lub innego kraju w Europie i ubiegać się o pracę, musisz unikać kilku powszechnych, ale bardzo ważnych błędów. Po pierwsze, błędy w języku angielskim w C V i liście motywacyjnym. To może podważyć Twój profesjonalizm. W Europie bardzo ważne jest, aby C V było jasne, poprawne gramatycznie i przyjazne dla systemów A T S. Po drugie, niekorzystanie z lokalnych stron rekrutacyjnych i LinkedIn. Jeśli polegasz tylko na ogólnych portalach z ofertami pracy, Twoje szanse znacznie maleją. Po trzecie, wysyłanie tego samego C V wszędzie. Jeśli nie dostosujesz aplikacji do wymagań konkretnej oferty pracy, zostaniesz w tyle. Po czwarte, aplikowanie bez wiedzy o sponsorowaniu wizy. Wiele firm nie chce zatrudniać osób spoza Unii Europejskiej. Najpierw sprawdź, czy firma oferuje sponsoring. Na koniec, nawet jeśli dostaniesz zaproszenie na rozmowę, nie idź bez przygotowania. Dopasowanie kulturowe, rola w pracy, pójście na rozmowę kwalifikacyjną bez znajomości firmy lub stanowiska to strata szansy. Bądź świadomy, korzystaj mądrze ze smartfona i dbaj o karierę. Masz kontrolę. Aby dostawać więcej materiałów, obserwuj stronę.